Czy zastanawiałeś się kiedyś nad mocą, jaką twój umysł ma nad twoim życiem? Prawdziwa zmiana zaczyna się w najpotężniejszym miejscu w twojej istocie – w umyśle. Odkryj, jak przekształcić swoje myśli i osiągnąć pełne i spełnione życie. Nasz umysł jest polem bitwy, na którym emocje, lęki i niepewność toczą ciągłą wojnę. Jednak prawdziwa walka nie toczy się ze światem zewnętrznym, ale raczej z własnymi myślami. Czas przejąć kontrolę i rozpocząć podróż transformacji, która doprowadzi cię do życia pełnego sukcesu i spełnienia. Pośród codziennych wyzwań często zapominamy o mocy, która w nas drzemie, o potędze naszych własnych myśli. Ta wewnętrzna walka, w której naprzeciw siebie stają lęki, wątpliwości i negatywne wzorce myślowe, determinuje przebieg naszego życia. Często sami jesteśmy dla siebie najgorszymi krytykami i pozwalamy, aby w naszych umysłach dominowały myśli pełne zwątpienia i negatywnego nastawienia. Jednak istotne jest, aby rzucić wyzwanie tym ograniczającym przekonaniom i uznać, że jesteśmy zdolni do znacznie więcej, niż sobie wyobrażamy. Czy zostawiłeś już lajka pod filmem? Nie zapomnij wspierać naszych treści, abyśmy mogli nadal dostarczać Ci więcej inspiracji i motywacji. Samosabotaż to destrukcyjny cykl, który uniemożliwia nam osiągnięcie naszych celów. Identyfikując wzorce zachowań, które uniemożliwiają nam postęp, możemy zacząć przerywać ten cykl i tworzyć nowe strategie prowadzące do sukcesu. Odporność psychiczna to zdolność do adaptacji i wyjścia z przeciwności losu. Rozwijanie tej umiejętności pozwala nam stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją, zamiast dać się im pokonać. Brak koncentracji może uniemożliwić nam osiągnięcie naszych celów, rozpraszając naszą energię i uwagę w kilku kierunkach. Nauczenie się ustalania priorytetów naszych celów i skupiania wysiłków na najważniejszych działaniach pomaga nam efektywniej działać. Lęk może paraliżować i uniemożliwiać nam podjęcie działań. Nauka radzenia sobie ze stresem i kontrolowania zmartwień pozwala nam stawiać czoła wyzwaniom ze spokojem i jasnością umysłu. Droga do sukcesu rzadko jest liniowa i pozbawiona przeszkód. Ważne jest, aby zachować determinację i wytrwałość, nawet gdy napotykamy niepowodzenia i trudności. Nastawienie na rozwój pozwala nam postrzegać wyzwania jako możliwości uczenia się i rozwoju. Zamiast być przeszkodami, stają się odskocznią do rozwoju osobistego i zawodowego.
Poświęcenie czasu na refleksję nad naszymi doświadczeniami i wyborami pomaga nam lepiej zrozumieć nasze motywacje i wartości. Pozwala nam to na dokonanie niezbędnych zmian w naszym podejściu i sprawia, że jesteśmy bardziej świadomi naszych własnych mocnych i słabych stron. Pozytywność to potężna siła, która może przyspieszyć nasz postęp i wzmocnić naszą odporność. Rozwijanie optymistycznego nastawienia pomaga nam postrzegać trudne sytuacje jako szansę na rozwój i utrzymuje nas w motywacji do osiągnięcia naszych celów. Błędy są nieuniknione na drodze do sukcesu, ale liczy się sposób, w jaki sobie z nimi radzimy. Zamiast rozpamiętywać nasze niepowodzenia, powinniśmy postrzegać je jako okazję do nauki i rozwoju. Nie musimy stawiać czoła naszym wyzwaniom samotnie. Szukanie wskazówek u mentorów, przyjaciół i współpracowników może zapewnić nam nowe perspektywy i cenne spostrzeżenia, które pomogą pokonać przeszkody i osiągnąć nasze cele. Nawyki, które kultywujemy, mają ogromny wpływ na nasz sposób myślenia i nasz ogólny sukces. Włączając zdrowe, produktywne czynności do naszego życia, możemy wzmocnić nasz sposób myślenia i zwiększyć naszą zdolność do osiągania celów. Ważne jest, aby rozpoznawać i celebrować każdy krok w kierunku naszych celów, bez względu na to, jak mały. Świętowanie małych zwycięstw motywuje nas i dodaje nam impetu, którego potrzebujemy, aby iść do przodu, nawet w najtrudniejszych momentach. Zmiana sposobu myślenia to proces ciągły i często wymagający. Jednakże, kontynuując naszą podróż ku samopoznaniu i rozwojowi osobistemu, możemy stworzyć życie pełne sensu, spełnienia i sukcesu. Gotowy na zmianę swojego życia? Subskrybuj już teraz i zostaw lajka, aby nie przegapić żadnego z naszych inspirujących i motywujących filmów. Jeśli jesteś gotowy przejąć kontrolę nad swoimi myślami i zmienić swoje życie, zacznij już dziś. Odkryj siłę, którą w sobie masz, aby stworzyć życie swoich marzeń. Idź naprzód z pewnością siebie, odwagą i determinacją. Bądź bohaterem swojej własnej historii i nigdy nie wątp w niesamowitą moc, która w tobie drzemie. Przyszłość jest w twoich rękach, więc działaj i działaj.